Cześć! Witam Cię! Dzisiaj krótka informacja, niezależnie od tego, jaki zawód wykonujesz, czy jesteś lekarzem, pielęgniarką, ratownikiem, murarzem, cieślą czy stolarzem, mam dla Ciebie super propozycję. To dofinansowanie do szkolenia z pierwszej pomocy lub każdego innego szkolenia, które jest u mnie w ofercie. A mam oprócz pierwszej pomocy szkolenia specjalistyczne z tamowania krwotoków, z postępowania z pacjentem po wybuchu, czy szkolenia strzeleckie prowadzone przez instruktorów strzelectwa, którzy nauczą Ciebie podstawowej obsługi broni. Jak to możliwe? Dzięki programowi Marszałka Województwa Opolskiego każdy mieszkaniec naszego pięknego regionu może starać się o dofinansowanie szkoleń w wysokości do osiemdziesięciu procent wartości tego szkolenia. Jak to wygląda? Krok po kroku instrukcję znajdziesz w linku poniżej. Ja zapraszam Cię do kontaktu, niezależnie od tego, jaki zawód wykonujesz, czy może nie wykonujesz żadnego zawodu na co dzień. Pamiętaj, że pierwsza pomoc to rzecz, która jest szalenie ważna, a dzisiaj można ją zrobić za ułamek standardowej ceny. Zapraszam po więcej informacji. Do zobaczenia na szkoleniu. Pozdrawiam, Piotr Majchrzyk.